Dziś ocenimy sobie ramówkę TVN7. Pierwszym programem jest Hotel Paradise. Nie oglądam takich programów, bardzo ich nie lubię. Według mnie są one beznadziejne. Nie wiem, po co to jest w ogóle w ramówce. To jest jak Big Brother, typu takie programy Warsaw Shore. To jest badziewie. Drugim programem jest W sieci kłamstw, jest to serial dokumentalny. Ja nie znam tego programu totalnie. Wirtualne znajomości stały się tak powszechne, że łatwo zapomnieć o podstawowych zasadach bezpieczeństwa. Program ukazuje mroczną stronę randek przez internet, czyli coś takiego ala program przestrzegający przed randkami jakby w internecie, żeby uważać na nie, coś takiego. Według mnie jest to dobry program, ponieważ warto wiedzieć o zasadach, które są w internecie, jak przestrzegać te zasady. Fachowcy, czyli coś jak Nasz Nowy Dom, tylko że tu jest na TVN7. Według mnie, jak już jest jeden taki program, to jest takie powielanie tych programów. Według mnie to jest akurat jeden z takich minusów. Usterka. Program pokazuje niedostatki pracy polskich fachowców. Ukryta kamera dokładnie śledzi pracę ekip przybyłych na miejsce usterki. Jest to coś takiego jak cheese, tylko że w tym przypadku związanego z budowlanką, czyli taka jakby ukryta kamera między fachowcami polskimi. Spoko. To też według mnie jest taki zapychacz ramówkowy w sumie, co się dziwić, bo to leci o 3 w nocy, a o 3 w nocy wątpię, że ktoś ogląda telewizję. Druga strona medalu jest to talk show. Nie. O 5 leci Szkoła. Jeden z moich ulubionych paradokumentów, które leciały na TVN-ie. Bardzo go lubię, bardzo dobrze go wspominam. Pierwsze sezony są najlepsze. Środkowe też takie w miarę spoko, no ale te końcowe już im się kończyły pomysły, no i nie było to już takie fajne jak wcześniej. Fajnie, że to puszczają, tylko puszczają to za wcześnie, bo piąta rano na TVN-ie głównym to wtedy leciało o 15:30 bodajże, a o 16:30 się zaczynało 19+. Szpital. Też jeden ze spoko paradokumentów. Oczywiście nie był tak przeze mnie lubiany jak Szkoła czy 19+, no ale też ujdzie on w tłoku. No i lecimy, kurde, super ramówka, 3 razy pod rząd, ukryta prawda. Wow, nowe, nie znałem. W11 Wydział Śledczy, Dzieciństwo, bardzo lubiłem ten serial. Oczywiście no nie pamiętam go już, bo oglądałem go dawno, ale jedyne co mogę powiedzieć to to, że jest naprawdę bardzo fajny. Detektywi, no detektywów nie oglądałem totalnie, chociaż znam ten serial, ale to tak bardziej z widzenia niż z oglądania. Po prostu widziałem, że sobie no nie jest w ramówce, że sobie leciał i leci. To jest to, o czym mówiłem, Szkoła 13:55. Fajna pora, tylko niestety to już są te nowe odcinki, które były nudne jak flaki z olejem, bo już im się wyczerpała fabuła, nie wiedzieli co wklejać, więc powielali te wątki tylko z nowymi postaciami, no i to już było słabe. Sąd rodzinny, też tego nie oglądałem, więc tu też się nie wypowiem na ten temat, ale wiem, że taki serial jest. Sędzia Anna Maria Wesołowska, to już za młodu częściej oglądałem, ale no też nie za często. Czasami jakieś pojedyncze odcinki się zdarzały, bardzo też to lubię. Zagadki losu, też tego nie znam totalnie, nie wiem, co to jest za serial, więc tu się też nie wypowiem. No i znowu Ukryta prawda, jakby inaczej. No, żenada trochę. Kobieta na skraju dojrzałości. Tu już mamy film, komedię, dramat, także fajnie, że jeszcze na TVN7 są filmy. Myślałem, że już ich nie ma, ale jednak są. I Nocny Pościg, też film sensacyjnie, fajnie tak pooglądać sobie filmy. Jak nie chcecie ciągle oglądać paradokumentów czy seriali, no to możecie sobie o tej 20, 22 włączyć TVN7, na pewno jakiś fajny film się trafi. No to tak, przelecieliśmy szybko całą ramówkę. Jak ją oceniam względem poprzedniej, czyli z Polsatu? Spoko, ale mogło być lepiej, trochę za mało filmów, jak zawsze też paradokumenty królują, no i inne seriale, no co by tu dłużej rzec. I tak jest tu mniej według mnie trochę paradokumentów niż na Polsacie.